I tak się składało, tak się złożyło, że Uczelniana Rada Samorządu Akademii Rolniczej, studentów Akademii Rolniczej zwróciła się do nas taką propozycją, aby zorganizować akcję zbierania nakrętek dla chłopca, który potrzebuje wózka inwalidzkiego. I wy jesteście razem z wy dzieci i wasze panie wychowawczynie, opiekunki, jesteście tymi wspaniałymi ludźmi, którzy zdecydowali się temu chłopcu pomóc. Tacy ludzie jak wy zmieniają świat. I to jest jesteście młodymi ludźmi. I tacy ludzie jak wy mogą zmienić świat wokół siebie. I wy właśnie uczestnicząc w tej akcji ten świat zmieniliście. Zmieniliście i chcieliście zmienić życie jednemu z chłopców. Chcieliście mu to życie po prostu ułatwić. Pani Marta będzie o tym opowiadała za chwilkę ze mną. Słuchajcie, ja tutaj przeczytałem to, co napisała, tutaj napisały dzieci z której klasy? Czwarta A, szkoła podstawowa numer 1 w Bochni. Napisały tak. Gdy się akcja rozpoczęła, krzywda chłopca nas dotknęła. Wojtuś wózka potrzebuje, nasza pomoc go funduje. Czwarta A się pospieszyła, pomoc chłopcu zapewniła. Brawo dla nich.
Po pierwsze chciałam powitać wszystkich, zarówno nauczycieli, jak i uczniów. Tych słów nie da się wyrazić. Dziękuję Wam za pomoc w akcji, za pomoc, jaką okazaliście Wojtusiowi. Niestety nie mógł być dzisiaj, natomiast na pewno tak jak ja, serce się raduje, patrząc na to, ile wkładacie w to sił, własnego serca, własnego czasu.
I sumacyjnie już wiemy z tego pierwszego podliczenia, że mamy ponad pół tony na pewno. To jest zdecydowanie więcej niż ponad pół tony. Na wózek potrzebujemy, bo są po prostu teraz jest bardziej rozbudowany ten wózek, tak? Potrzebujemy w sumie, że oczywiście nie tylko my zbieramy, ale jeszcze wiele innych osób. Potrzebujemy w sumie 15 ton, tak? 15 ton, ponad 15 ton. Więc jest jeszcze czas, jest jeszcze okazja, będziemy to kontynuować, to jest pierwszy etap. W każdym razie, ja już pomijam fakt, słuchajcie, że wy nie jesteście tylko ludźmi serca, ale jesteście też ludźmi natury, ludźmi, którzy szanują ekologię, ponieważ to, co robicie później, zbierając plastik, który nie wala się gdzieś, tylko on jest przetwarzany we właściwy sobie sposób i nie szkodzi środowisku naturalnemu. Publiczna Szkoła Podstawowa numer 4. Pani Beata Kapcia, brawo. Pani Beatko, w sumie z tego, co widziałem, tutaj mam napisane, Jest 343 kg. Zgadza się wszystko? Tak. Brawo. Publiczna Szkoła Podstawowa nr 7, pani Agnieszka Wełna. Brawo. 127 kg. Dobrze. Brawo.
Ja przeczytałam informację pani Agnieszki Tabor w Mojej Bochni. Zobaczyłam i od razu rzuciłam się wręcz na tą akcję. Myślałam, że mi podbiorą. <laughs> Się okazało, że byliśmy pierwsi. Ja zrobiłam plakaty zachęcające, opracowałam takie logo i rozłożyłam takie, dałam pudełka, gdzie one z tym logo i każdy, kto chciał, mógł do mnie osobiście przynosić bądź dawać do tych pudełek. I masę ludzi przynosili i wiem, że jeszcze mają w domach. I nawiązałam też dużo takich pozytywnych relacji z ludźmi. Znaczy, przychodzili starsi, mówili, dziękowali za akcję, a to nie dla mnie, tylko dla pań. Przychodziły dzieci, nawet dwuletnie, z siateczkami i dzieci, które piły, od razu nosiły zakrętki, wkładały do pudełka.
Jarek. Michał. Kuba. Dawid.
Dawid.
Karolina. Kamil. Agnieszka. Szymon.
Szymon.
Kinga. Michał.
Michał.
Martyna. Krystian.
Gabrysia.
Ja. Linka.
Emilka. Proszę.
Krzysztof.
Krzysztof i
Grzesiu. Maciej. Marcel. Maciek. Zuzia.
Zuzia.
Lewek. Ola. Agnieszka.
Kasia. Nikola, tak? No to świetnie. Dla Was dyplom, słuchajcie, uznania za to, że zaangażowałyście się w tą akcję. Proszę bardzo.
Dzieci przygotowały pudełka, przygotowały ulotki, plakaty reklamujące całą akcję, bardzo się zaangażowały. I wiem, że też rodzice w niektórych zakładach pracy też się zaangażowali do tej akcji, bo przynosili też zakrętki.
Myślę, że oprócz tego szczególnego celu, który ma służyć pomocy temu chłopczykowi, są też cele pośrednie. Właśnie uczymy przez to nasze kochane dzieciątka uczucia empatii i rozwijania uczuć właśnie troszkę wyższych niż tych podstawowych potrzeb materialnych. Więc myślę, że bardzo proszę o informowanie w szerszym gronie o takich akcjach. Będziemy się chętnie włączać. U nas praktycznie wszyscy uczniowie włączyli się, wszyscy pracownicy placówki, a także rodzice i całe rodziny tych dzieci.
Zebraliśmy i przekazaliśmy do recyklingu około 9 ton plastikowych zakrętek. Uzyskane i zgromadzone na subkoncie w ten sposób fundusze pozwolą na zakupienie nie tylko tak potrzebnego wózka inwalidzkiego, ale także butów ortopedycznych oraz specjalnego siedziska do roweru rehabilitacyjnego. Wózek dla Wojtka jest już realizowany, ale akcja zbierania nakrętek trwa dalej. Kolejne niepełnosprawne dziecko potrzebuje pomocy. Prosimy o kontynuowanie akcji. Teraz chciałabym Wam coś powiedzieć o Dziecku, które potrzebuje Waszej pomocy. Jest to Grześ Zielony. Ma on 10 lat. On nie urodził się niepełnosprawny. Był zdrowym, normalnym dzieckiem. Kiedy zachorował na anginę, miał 3,5 roczku. Wtedy też, nie wiem, czy wiecie, co to są pneumokoki. Jest taka akcja prowadzona, właśnie zaszczep dzieci przeciwko pneumokokom. To są takie bakterie, które docierają do organizmu i właśnie one wdarły się do ciała Grzesia, do jego mózgu i wywołało to ropne, przewlekłe zapalenie opon mózgowych. Spędził wtedy 7 miesięcy w szpitalu. Przechodził rehabilitację, niestety nic ona nie pomagała. Potem pojechał do szpitala w Prokocimiu. Wstawili mu tam zastawki, niestety były różne powikłania. Musieli je usunąć. Grzesiu ma teraz padaczkę oraz jest dzieckiem niepełnosprawnym. Nie je, nie mówi, ale potrafi dzięki rehabilitacji, dzięki wsparciu wielu ludzi potrafi siedzieć, bardzo dużo rozumie, ma kontakt ze światem. Naprawdę to, co Grzesiu poczynił przez te 7 lat, jest ogromnym sukcesem. Potrzebujemy wózka elektrycznego. Niestety fundusze, które ma rodzina, nie pozwalają na jego zakup. On kosztuje ponad 15 tysięcy. To jest bardzo dużo. Dlatego potrzebujemy, na oko teraz mówię, 17 do 20 ton nakrętek. Akcja nie zostanie przerwana. Jest jeszcze mnóstwo dzieci, które się zgłaszają i liczą na Waszą pomoc. Dlatego jeszcze raz apeluję do Was. Przyłączcie się do akcji, zachęcajcie koleżanki, kolegów, rodziców, znajomych. Niech ta informacja idzie w całą Polskę.